Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i jak widzicie, dzisiaj będziemy sobie testować różne metody na naukę. Mam chyba 4 rzeczy do zaliczenia w przyszłym tygodniu, więc muszę się jakoś ogarnąć. Może opowiem pokrótce, co musimy zrobić. Więc pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, to skończyć protokół z biochemii i to zrobię teraz, bo zajdzie mi na to dosyć mało czasu. Kolejną rzeczą jest prezentacja z biochemii i będzie to wypowiedź ustna. Generalnie jakby mamy prezentację od prowadzącego z napisanymi takimi hasłami, które trzeba omówić i są tam też schematy, które trzeba jakby umieć wyjaśnić. Tam jest bardzo dużo dziwnych nazw, których ja nie potrafię wymówić, więc muszę się nauczyć je wymawiać. I generalnie jeśli chodzi o takie przemówienia ustne, to tutaj ja już mam sprawdzoną metodę, ale w sumie przetestujemy ją, zobaczymy, czy się sprawdzi też w tym przypadku, bo stosowałam ją wcześniej do takich dosyć krótkich wystąpień, które trwają maks 5 minut z angielskiego czy coś, a tutaj muszę mówić przez jakieś 15 minut, więc będziemy tutaj po prostu nagrywać siebie na dyktafon i zobaczę, czy będę w stanie jakby wypowiadać się dosyć płynnie na ten temat. Wiadomo, najpierw będę musiała kilka razy przeczytać ten tekst. Kolejną rzeczą, którą <laughs> trzeba zrobić, to znowu jest biochemia, ponieważ mam wejściówkę w środę i ja na biochemię uczę się teraz tak, na wejściówki ogólnie, uczę się w ten sposób, że po prostu robię sobie fiszki z danego tematu, więc tutaj też zaprezentuję Wam jakby jak to robię. Jest to całkiem spoko sposób i polecam w sumie robienie fiszek. Cztery ćwiczenia dopiero były. Taki mam plik fiszek z tych 4 ćwiczeń. No generalnie to jest o tyle spoko, że ja po prostu tutaj wypisuję najważniejsze pytania, wypisuję odpowiedzi, łączę to klipsem i zabieram ze sobą i w pociągu się uczę. Ostatnia rzecz to jest zaliczenie z fizjologii. Znowu także są jakby 3 układy i z każdego trzeba zdać. I tutaj nie mam pojęcia, jak się uczyć, bo ostatnio tylko w kółko czytałam to, więc przetestujemy sobie metodę, która polega na tym, że czytamy, czytamy tekst i później tam załóżmy po stronie, po dwóch stronach albo po całym rozdziale wypisujemy pytania do tego tekstu i staramy się na nie odpowiedzieć. Mam jeszcze zaliczenie z chemii radiofarmaceutycznej w piątek, ale na razie zostawiam to jakby na dalszym planie, bo tam jest dosłownie, nie wiem, 11 stron PDF-a do nauczenia się A to jest dosyć mało, szczerze Wam powiem. 11 stron PDF-a. To brzmi całkiem spoko. Kupiłam sobie eklera, w zasadzie dwa. Teraz będę robić opis slajdu ostatniego, który mi został. Patrzcie, jakie piękne. Powiem Wam szczerze, że nie ogarniam tu nic. Wręcz nic nie ogarniam z tego. Nie jest to jakieś mega trudne, tylko ja po prostu muszę się mocniej skupić i zapamiętać te rzeczy. I tak samo jest tam jakieś białko, które nazywa się glut, w sensie ma skrót glut i nie wiem, czy mam to czytać glut, czy mam to czytać GLUT. No i generalnie mam wrażenie, że na tych slajdach cały czas jest to samo. Mam mówić o bardzo podobnych rzeczach, więc nie wiem do końca, czy jakby będzie to dobrze, ale wydaje mi się, że powinno być git. Napisałam już opis ostatniego slajdu. Generalnie okazało się, że ten ostatni slajd to jest jakby podsumowanie wszystkich slajdów, które były wcześniej. Muszę się nauczyć opowiadać. 6 stron ogólnie, więc nie jest to takie złe. No i mogę się zawsze wspomagać czymś. W sensie po prostu będę mieć ze sobą tableta i będę mieć to włączone. Będę to czytać i później do Was wrócę, to będziemy robić wspólnie fiszki, co wydaje mi się, że będzie ciekawsze niż to, bo tutaj ja praktycznie nic nie robię, tylko będę siebie nagrywać na dyktafon teraz. Okej, troszkę zmieniłam kadr i teraz zabieramy się za robienie fiszek z biochemii. Więc potrzebujemy taki klips, zwykły klips do papieru. Potrzebujemy oczywiście długopis. Potrzebujemy karteczki. Ja tutaj mam resztkę różowych, bo generalnie kupiłam w Action taki podajnik z karteczkami. Trochę mnie wkurzy, że to jest w tym plastiku, ale to było dosyć tanie, no bo to Action. Z czego będę korzystać, robiąc te fiszki? Korzystam ze skryptu, który mamy do ćwiczeń po prostu i korzystam z podręcznika. Nie mam tutaj wypisane wszystko, co muszę wiedzieć w Notion. Już Wam to pokażę, bo chyba to już parę razy pokazywałam, no ale pokażę jeszcze raz. Ok, więc generalnie to jest ta moja piękna strona biochemia. Tutaj są ćwiczenia, tu są seminaria. No i teraz będą węglowodany. I tutaj wszystko jest pięknie napisane. Tutaj sobie piszę, czy zdałam, czy nie, bo chcę mieć czyste konto, tym bardziej, że odrabianie zaległości jest 1 lutego, a jeśli będę mieć wszystko zaliczone, to prawdopodobnie nie będę musiała wtedy iść. Dosyć mało tych zagadnień, na przykład w porównaniu z tym, co było ostatnio.
Na pierwszej stronie, tej, którą jakby przeglądam, no piszę po prostu hasło. Nie musi być to jakieś pytanie, może być to totalnie randomowa rzecz. No na przykład napisałam sobie budowa węglowodanów. I tutaj piszę odpowiedź. Dziwny kadr, ponieważ ładuję telefon. Zrobiłam 2/3. Zostało mi chyba do zrobienia jakieś 5, może 6 z jakimiś zastosowaniami. I tak, takie fiszki po prostu. Spinamy teraz. Tak, one są bardzo łatwe do przeniesienia. Ja czasem na dworcu nawet jak jestem, wyciągam i się uczę. Bardzo spoko metoda. Ogólnie polecam, bo jest sprawdzone to. A później sobie będziemy testować fizjologię. Muszę iść coś zjeść, bo mnie boli głowa już. Jeśli chodzi o fizjologię, to sobie przetestujemy to na narządach zmysłów raczej, ponieważ jutro będę kończyć fiszki z biochemii z racji, że mi mało ich zostało, to bardziej wymagające zagadnienia z fizjologii zostawiam na jutro. Witajcie kochani, zmieniam miejsce do nauki. To jest mój ulubiony trik, żeby się uczyć w różnych miejscach. U mnie to albo jest łóżko, albo biurko. I właśnie teraz ogarnęłam, że wciągnęłam skrypt z biochemii, a nie podręcznik z fizjologii. Generalnie w jednym vlogu, takim weekly vlogu, pokazywałam Wam, że się uczę z takiej wielkiej cegły, która ma 900 stron, więc teraz nie mam zamiaru się z niej uczyć, z tego względu, że wtedy tak zrobiłam, skoro nic mi to nie dało, nie było żadnych pytań z tej książki, więc będę bazować na tym, co mam. Słuchajcie, napisałam 30 pytań i teraz plan jest taki, że będę na nie odpowiadać. To w ogóle jest kartka z protokołu z biofizyki z pierwszego roku, z ćwiczenia, którego nie robiłam, a wydrukowałam, no ale dobra. Będę próbować odpowiedzieć na te pytania i jeśli na nie odpowiem, to będę robić taką kreskę i będę do środy robić powtórkę na pewno dużo razy, więc 4 kreski takie i piąta będzie tak i wtedy będę wiedzieć, że na pewno umiem dane zagadnienie. Odezwę się do Was, jak skończę odpowiadać na te pytania, żeby zobaczyć, czy coś wiem. Wiecie co, nie idzie mi jakoś ta nauka tutaj. Zrobiłam kreski przy tych pytaniach, które wiedziałam. Było ich aż 2, 3, 4, 5, 6, 7 na 30, więc jest to bardzo słabo. Jestem niezadowolona. Teraz idę zjeść czekoladę, bo boli mnie głowa. I ja nie wiem, o co chodzi. Zawsze jak się uczę i jem gorzką czekoladę, to jest po prostu najlepsza rzecz, jaką mogę dla siebie zrobić, bo jednocześnie jest słodka, ale nie jest aż tak słodka, więc jakoś tak, nie wiem, mój mózg ocenia to jako pozytywny aspekt, bo czuje się nagrodzony, że dostał coś słodkiego, dostaje dużo glukozy. Jezus Maria, ale wiecie co? Glukoza musi być dostarczona do mózgu, a nie może być tam wytworzona, ponieważ w komórkach mózgu nie ma... Jak się to... Chciałabym podsumować metody na naukę. Więc zaczniemy sobie od nagrywania siebie na dyktafon, bo miałam prezentację w poniedziałek. Dzisiaj jest środa generalnie. I prezentacja poszła mi w miarę git, dostałam 2 na 3 punkty i wierzę, że byłabym w stanie mówić lepiej, gdybym miała większe pojęcie na ten temat. Było tak, że ja jakby wkułam to wszystko, a i tak miałam tak mało czasu, że nie byłam w stanie powiedzieć wszystkiego w taki sposób, w jaki bym chciała to powiedzieć, więc jestem trochę z tego niezadowolona, ale z drugiej strony jestem mega zadowolona, że mam to już za sobą. Jeśli chodzi o wejściówkę z biochemii, to tak jak już wspominałam, fiszki mi się mega sprawdzają i tutaj też się sprawdziły, więc jest to naprawdę super metoda, mega polecam. Ostatnia metoda, czyli robienie pytań, to mi się w ogóle nie sprawdziło z tego względu, że ja wymyślam zupełnie inne pytania niż pojawiają się faktycznie. Może nie na ten przedmiot jest to odpowiednia metoda, ale chciałam spróbować czegoś innego i w sumie powiem Wam szczerze, że nie zrobiłam innych pytań niż do tego układu. Jezu, jaki to był układ? Niż do narządów zmysłu, bo po prostu nie wiedziałam, co bym mogła tam napisać i też skupiłam się raczej na czytaniu tego po prostu, ale generalnie i tak bardzo dobrze dostałam. Muszę zdać jeszcze następne kolokwia z fizjologii, żeby nie musieć pisać kolokwium wyjściowego. No ale generalnie jest całkiem git. Czuję się już taka wychillowana dosyć. Jeszcze w piątek miałam zaliczenie z chemii radiofarmaceutycznej. Podsumowanie, czy warto korzystać z tych metod? Uważam, że warto korzystać z tego, co Wam się sprawdza, ale fiszki mega polecam. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!